Firmy posiadające niepołączone ze sobą systemy informatyczne zawsze pozostają w tyle za konkurencją. Bez systemu do przechowywania i łączenia wszystkich danych istnieje ryzyko niedotrzymania terminów i pogorszenia jakości produktu. Właśnie dlatego PTC oferuje Windchill, oprogramowanie do zarządzania cyklem życia produktu, tak zwany system PLM, które zapewnia ujednolicony widok danych systemowych przedsiębiorstwa. Windchill łączy platformy i zarządzanie zestawieniami materiałów BOM w celu usprawnienia rozwoju produktu, zwiększenia innowacyjności i zaspokojenia wszystkich potrzeb klientów. Użytkownicy Windchill mają m.in. możliwość zarządzania modelami CAD, listami materiałowymi BOM, cyfrowymi prototypami, wymaganiami i resztą dokumentów projektowych. Mogą sprawnie ponownie wykorzystać wiedzę z poprzednich projektów. Produkty można łatwo dostosować za pomocą struktur zbudowanych z modułów części czy złożeń. Hierarchiczna struktura produktu pozwala użytkownikom na łatwą nawigację, wybór opcji, walidację i wybór wariantów. Rezultatem tych procesów będzie skrócenie czasu projektowania. Struktura produktu może być tworzona, rozpoczynając jej budowę od pojedynczych części w oparciu o ich modele CAD lub za pomocą metody z góry na dół, w oparciu o istniejącą strukturę produktu połączoną z modelem CAD. Zapewnia to wizualną możliwość obserwacji części, a także ułatwiają współpracę w całym procesie produkcyjnym, zmniejszając ryzyko niepowodzenia i poprawiając jakość. Przy coraz większych strukturach i wariantach mamy większą możliwość popełnienia pomyłki. Windchill zapewnia funkcjonalność korzystania z reguł, które włączają i wyłączają moduły w strukturze, zapewniając, że każdy wariant jest właściwy. Windchill może również skonfigurować BOM specyficzny dla określonego wariantu. Na przykład w przypadku skutera śnieżnego Polaris łatwo jest dostarczyć wariant konkretnego modelu, w tym wizualną i możliwą do wykorzystania reprezentację całego produktu. Można go łatwo przeanalizować i zweryfikować bez przeszukiwania przeładowanego, to jest zawierającego informacje o wszystkich wariantach BOM-u. Możliwość połączenia przez Windchill rozdzielonych systemów projektowo-produkcyjnych umożliwia rozwój produktu na jednej platformie. Zarządza ona informacjami o procesach biznesowych, zmniejszając koszty rozwoju produktu przy jednoczesnym zwiększeniu jakości. Innowacyjność opiera się na szczegółach, a dzięki Windchill procesy są usprawnione. Dane są dokładne i łatwo dostępne, co przyspiesza cykle NPI NPD i ogólny czas wprowadzenia produktu na rynek.